Ponad 70 osób zapisało się na rajd rowerowy szlakiem gminy Izbicko. Władze gminy od wielu lat stawiają na aktywne spędzanie wolnego czasu.
Jesteśmy gminą bardzo sprzyjającą aktywności ruchowej, bo podejmowane są u nas różne inicjatywy związane z tym, żeby mieszkańców uaktywnić, obojętnie czy to rowerem, czy biegiem, czy jeszcze w inny sposób, tańcem na przykład.
Oczywiście na terenie gminy mamy trasy rowerowe. Trasami rowerowymi możemy objechać wokół całą gminę. To już sobie musimy wybrać, które chcemy. Mamy trasę szlakiem sanktuariów, który możemy jechać od strony Góry Świętej Anny na Kamień Śląski, jak również wiadomo, poprzez Izbicko znowu możemy jechać w kierunek Ozimek czy Krasiejów.
Podczas rajdu uczestnicy mogli zobaczyć malownicze tereny gminy oraz spędzić czas z rodziną.
Przejedziemy przez Otmice, wjedziemy później na ulicę Dworcową w Otmicach, to już taki trakt trochę leśny. Zobaczymy nowy taśmociąg przesyłowy, który jest, i skałę. Bardzo ciekawe takie teraz jeszcze na czasie, żeby sobie zobaczyć, bo później to będzie kiedyś w przyszłości zalane, niebawem. Także warte zobaczenia, jak to teraz wygląda, a później do porównania, nie? Dalej jedziemy później do sanktuarium, tam mamy chwilę przerwy, poczęstunek, przewodnika po zamku. Później ruszamy, jedziemy dalej przy torze Silesia Ringu, przez Sielce, Poznowice, przez Sławę, nie każdy wie, że tam parę domów też jest, także przez Park Tęczynów. Zobaczymy, co tam ciekawego, jak to wygląda.
Rajd został zorganizowany w ramach projektu Opolskie na rowery pod honorowym patronatem marszałka województwa opolskiego.
Jest to forma jakiegoś spędzania czasu rekreacyjna, też promowanie zdrowego trybu życia, o to tutaj chodzi, a poza tym jest znakomita forma integracji, nie tylko tutaj mieszkańców gminy, bo wśród osób, które dzisiaj z nami pojadą w tym rajdzie, mamy również gości z gmin ościennych.
Wydarzenie było świetną okazją do zadbania o swoje zdrowie, a uczestnicy, niezależnie od wieku, dostrzegają korzyści płynące z jazdy na rowerze.
Fajna sprawa, spotkać się z ludźmi, na spokojnie sobie pojechać, pozwiedzać okolice. Normalnie na co dzień może i nie każdy ma czas na to.
Cały organizm, całe ciało pracuje i to przynosi szybsze i lepsze efekty.
Dla zdrowia, ochrony środowiska czy rekreacji, niezależnie od powodu, zachęcamy do wyciągnięcia swoich jednośladów i wyruszenia w trasę.